What is this? Who are you? Where are you? This is nothing. You are nothing. You are not anywhere. Possibly you're bored of playing games. Now most are all the same. People play to what is currently famous, in other words, the usual. But some people think, is there any games that innovate? That are different?
Bla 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 bla.
Special? Well, here comes a different one.
Well.
Welcome.
Welcome. Da. Dobra, w sumie. Co to jest do cholery za gra? Unnamed again. Chyba tak się czyta. Z exit i play. Damy exit. Nie, no dobra, damy play. Jesteśmy w jakimś korytarzu. Idziemy prosto. Co tak szybko? Mogę się obrócić? Nie mogę się do tyłu obrócić. Dobra, idziemy prosto. Prosto. Skąd ja w ogóle mam tą grę? Nie wiem, co to jest za gra. Nie grałem w nią wcześniej, więc myślałem, że te drzwi będą się... Naciska się E. Co się dzieje? Szczerze wygląda to nawet trochę strasznie. Mam tu nacisnąć, czy co zrobić? Co w tym chodzi? Nic tu nie można robić. Nacisnąć?
Hello. I don't know who are you.
What the fuck?
And you don't know who I am. We don't need to know anything about us.
Co to jest, cytryna?
But I do know one thing. I know how you got here. Looking for games on the PC. I guess you're bored.
Czekaj, przez tą muzykę nie słyszę, co on tam pieprzy.
And I ask one thing.
Tak połowy go nie zrozumiem.
Of the millions and millions of games out there, why did you choose me?
Co to jest?
Why have you decided to come here? Curiosity killed the cat, am I right?
Oh fuck!
Relax and enjoy the moment. Function will start shortly.
Ty, fajne to, ale... Ten fotel jest dziwny.
Also, there's a button on the sofa.
O!
Click it when you get bored.
No klikam. Co jest? Tu? No idziemy. Czemu on zawsze tak szybko zapieprza? Tu? Nacisnąć, czy co zrobić? O fuck.
A, on sam idzie. Dziwna, strasznie dziwna gra, ale czytałem, że podobno fajna i jedną wadą jest to, że jest trochę za krótka. Trochę, no jest za krótka. Co to było? Latarka? Coś czuję tutaj. Co się dzieje? Ty widzieliście, tam był Slender. Ja pierdzielę, ja Slendera mam dość. Kuźwa, myślałem, że to nie będzie straszne. Nacisnąć coś czy co? Słyszycie? Wow, co to było? Slenderman is boring. Please stop making games like that. Click continue. O! Jesteśmy w niebie! Idziemy dalej. I czemu? No teraz nie słychać, jak chodzi. Jak się idzie do tyłu, nie? Dupa, chyba musimy tutaj nacisnąć. No naciskam. No co jest? A to obejść? Ja pierdzielę. Nie działa. Jakoś tu skoczę na to. E. Spacją, enterem. Aha! Dobra. Otworzyć? Nie mogę przejść.
Why are you still playing this game? You're not understanding anything, don't you?
Ło. A ten głos jest...
Go outside. The world is beautiful. And you're in front of your computer playing a senseless game.
World is beautiful.
By the way, I know you're going to open that door.
My się poruszamy, czy to tak po prostu taki efekt? Nie. Fajne, fajne, fajne. O. Znowu jesteśmy w tym korytarzu, no. Strasznie dziwne, strasznie dziwne. Podoba mi się. Dobra, otwieramy. Znowu w tym samym miejscu jesteśmy. Tylko czemu fotel jest przy... Czemu ten fotel jest... Co się tu stało? Ktoś był? Chyba. What?
Co tam pisze? Slenderman?
Sorry about that. That was just a glitch.
What the?
It will not happen again, don't worry.
What the? Don't worry. Właśnie. Tutaj jest dziura. Nie. Otwieramy drzwi.
I'm surprised you're still playing this game. I appreciate it. One question, are you enjoying it? Do you like it?
Tak. Jakbym dał tak, to może mi zrobić psikusa. A jak dam nie, może się wścieknąć. Więc dlaczego dam tak? A jeżeli dam tak, to może będę musiał dać nie. Więc co wybiorę? Powiedz mi, Boże! Tak, nie. No to zrobimy wyliczaneczkę. Ene, due, like, fake, torba, borba, ósme, smake. Deus, Deus, Kosma, Teus i Morele Box. Dajemy tak.
Thank you. I like you too. Please, continue.
To subskrybuj mój kanał na YouTube.
This is where my imagination ends. The game ends here, but I'm sure you don't want it to end.
Imagination ends.
I can put more strange rooms, but I don't want to. Now you're the one who decides where to go.
Dobra, mamy tak. Wybranie freedom, czyli wolność. Surprise, czyli jakoś chyba niespodzianeczkę. Chyba o to chodzi. A tutaj nie wiem, co to jest. Kurde no, co wybrać? To czy to, to? Nie, tu się boję, że tu będzie coś związane z niedobrym. Freedom to nie wiem. I tutaj nie wiem, ale mogą być też, że każde drzwi są takie same. Dlatego chyba pójdę we Freedom. Idę we Freedom. A boję się, że tam Slender będzie.
This is how it all ends. Now you have a big house and a park.
Uuuu.
You're still on the game, but now you can do whatever you want. Is this a happy end? I don't know. I don't know if this is even a game.
I don't know.
See you soon.
Unnamed. Unnamed. Chyba nie wiem, co się dzieje. Co? Co, to już koniec, to szkoda. Fajne, ciekawe. Polecam, no polecam, fajnie się gra. Taka przyjemna gierka. I to koniec jest. No, przyjemna gierka. No, jednak jest trochę za krótka, ale fajna, fajna, fajna. Chyba coś się nawet zepsuło.
Dobra. What the fuck? Error jakiś mi tu wyskoczył. Dobra, no to ja się w ten sposób właśnie z wami żegnam. To była gierka. No, fajna gierka z korytarzem, o, tak to powiem i polecam wam tą gierkę. Jeżeli jakoś ją znajdziecie na internecie, to sobie pobierzcie i zagrajcie. Mało waży, to jest jakiś mały klip darmowy, więc... No i na razie trzymajcie się, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanał. Tyle. Napisz jeszcze komentarz, jak możesz, jeżeli obejrzałeś do końca. A, na razie.